Dzień dobry, Wielebny się kłania. osiemset z Polski. Takie moje Yeti. Często o nim mówię, a nigdy nie pokazuję. Jest okazja, mały update'cik. Yy, no tak, jak tam kiedyś ktoś wspominał, czarne wody, ale niestety no, korzenie będą jeszcze barwić pewnie przez lata. No, to nie są korzonki, tylko to są konary tutaj włożone, więc e, czarne wody, no i światło oślepiające. E, niestety porosły, znaczy niestety albo stety, porosły drzewa na, e, <laughs> na, nad taflą wody, więc coś trzeba z tym zrobić. E, pierwszy, pierwszy ruch, jaki, jaki zrobiłem teraz, to jest właśnie pozbycie się jednego ze skrzydłokwiatów. E, zastąpię go, zastąpię go inną rośliną, jedną z odmian kalatei. E, tak jak u mnie tutaj w trzysta pięćdziesiąt w Norwegii już taka jedna rośnie, u Przemka tam w tej, w tej hydroponice, u Przemka P też tam rosną te kalatee, więc, więc się nada-, nadają. E, myślę, że troszeczkę, e, będą miały mniejsze korzenie, bo jak zaraz zobaczycie, e, no to zajmuje trochę miejsca. Proszę bardzo. Korzenie są potężne, od trzech takich roślin, no niektórzy, nie wiem, akwarium mają mniejsze niż te korzenie zajmują miejsca. E, ta po lewej stronie, ta po lewej stronie, znaczy ten po lewej stronie skrzydłokwiat zostaje, bo on rośnie naprawdę pięknie, no te liście robią się potężne. E, no jest efekt, jest efekt tego, tego. Tutaj po prawej stronie troszeczkę mniej, ale mówię, no wsadziłem kalateę, taką odmianę zielono, mm, jasno-zielono, ciemno-zieloną, czerwoną. E, mm, no okej, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie rosło. E, glony. Glony, no niestety <clears throat> moje ulubione krasnorosty, e, ja ich nie rozumiem. Nie rozumiem, jak on, e, dlaczego jedne rośliny giną, nawet tego samego gatunku, drugie rośliny kawałeczek dalej, e, w ogóle nie są, nie, nie są zaatakowane przez te, przez ten, e, prze, przez tego glona. No, na przykład bliksa, która, no u mnie słabo z tą bliksą jest, bo, bo te herosy sobie podjadają, żerują sobie, żerują sobie na tej bliksie, więc ją skubią tam non stop, ale no, no nie łapie, nie łapie krasnorosta. Ale zaraz wam pokażę jeszcze jedną zadziwiającą sytuację, gdzie, e, jeden anubias, e, jest kompletnie zagloniony, o, albo na przykład Bolbitis, kompletnie bez, bez, e, krasnala. Lotos, Lotos też w ogóle tutaj, kurde, e, bardzo mi się podoba w tym moim akwarium.
<coughs> Musiałbym poczytać troszeczkę może o lotosie, zobaczyć jakie, jakie on warunki, warunki najlepiej lubi, ale gdzieś tak, wiecie, w jakichś takich naukowych, <laughs> naukowych yy, periodykach, bo, bo to, co akwaryści piszą, to ech, czasami można sobie między bajki włożyć. E, no, wracam do tych moich e, krasnali, kurde, o, pięknie na korzeniu, a staurogena, e, no, w miarę, w miarę czysta. E, ale anubiasy. E, ja wiem, że anubiasy są roślinami wolno rosnącymi e, i, i, i tak dalej, i że glon ma prawo zaatakować te anubiasy, ale spójrzcie, e, spójrzcie tutaj. E, tu mamy, tu mamy anubiasy już, starsze liście są porażone tam glonem, trochę kropkami, e, gdzieś tam krasnorosty, kurna je ten, a kawałeczek dalej idealny, piękny, jak dopiero co by wyszedł z tropiki, kurna, z namiotu na sprzedaż, no. E, to jest dosłownie odległość dziesięć do piętnastu centymetrów, kurna, od ten. Ten, ten u góry jest troszeczkę wyżej, może ma więcej światła, no. Nie mam pojęcia, nawet stare liście są czyste, kurna, nie, nie mają glonu. E, ruch wody ktoś powie, no F X sześć tak napiernicza, no Zenon wrzucał, jak tam ultramaxy dają, no tak F X sześć, kurna, daje. E, parametry, jakby <laughs> to wam powiedzieć, parametry w normie, czyli praktycznie wszystkiego zero, N O trzy zero, dwa, P O cztery zero, e, potasu, kurna, tam chyba trzy czy cztery mi wyszło. No i P H sześć, siedem, dwutlenek się w ogóle nie włącza. Dobra, tyle z update'iku, moje osiemsetki. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, hej.